No dzień dobry, witam Was serdecznie w pierwszym vlogu tego roku. Dzisiaj mamy pierwszy dzień stycznia i zaplanowałam na ten dzień mnóstwo cudownych, takich powolnych, domowych rzeczy, więc mam nadzieję, że miło spędzicie ze mną czas. Zapraszam. Przede wszystkim dzisiaj oczywiście zmieniam kalendarz od Magdy na drugi kalendarz od Magdy. Rezygnujemy z grudniowej ilustracji na rzecz nowej. W tym roku kalendarz jest chyba jeszcze ładniejszy, już nawet nie pamiętam, jaka jest pierwsza ilustracja. Bardzo ładna. Trudno nadążyć za światem, ale dobrze być na bieżąco ze sobą. No a jeżeli chodzi o kalendarz z zeszłego roku, to wszystkie te ilustracje sobie będę zaraz sprawdzać i wsadzać w ramki. Właśnie teraz idziemy do pracowni, żeby przynieść 12 ramek, żeby sprawdzić, która do której ilustracji będzie pasować, więc zapowiada się wspaniała sytuacja. A jak możecie słyszeć mój głos, jestem turbo chora. Mam mega katar i już myślałam, że dzisiaj może mi przejdzie, ale jednak dzisiaj jeszcze jest długa droga przed wyzdrowieniem, ale nie poddaję się, zaczynamy nowy rok na grubej od vlogowania. Także teraz szybki spacer i może odetkają mi się wszystkie kanaliki w nosie. Dobrze, że nie ma kaszlu. Wolę katar niż kaszel, zdecydowanie. A jak pierwszy dzień grudnia, to oczywiście kalendarz i zobaczcie, przez ostatnie miesiące robiłyśmy z moją chrześnicą piękne kalendarze dla mojej mamy i babci. Tu są piękne rysunki, tu wszystkie urodzinki i różne takie sytuacje, mnóstwo naszych zdjęć. Bo co roku kalendarze zamawialiśmy w takiej stronie po prostu, gdzie dawaliśmy jedno zdjęcie i tyle, a w tym roku pomyślałam sobie, że musimy z moją chrześnicą wykorzystać jej talent i pasję do rysowania. No i właśnie narysowała mnóstwo pięknych ilustracji, ja wydrukowałam zdjęcia, miałyśmy naklejki, wydrukowałyśmy też kalendarz, więc wyszedł taki pokaźny, duży, właśnie 12-stronicowy organizator, bo jest też dużo miejsca na zapiski, więc teraz zaniosę to mamie i mam nadzieję, że będzie zachwycona. Wróciliśmy do domu z torbą pełną różnych ramek z drugiej ręki. No i mam tutaj 12 ilustracji. Sprawdzę, które z nich mogą być do Krynicy, jako takie morskie, jakieś takie wypoczynkowe. Mam nadzieję, że wszystkie, ale zobaczymy. Śmieszne jest to, że ja na to czekałam cały rok. I teraz obfitości nie tylko od święta zostawię sobie w domu. I to będzie taka ilustracja Świąteczna, po prostu ozdoba świąt w domu. Spełniaj swoje marzenia. No może być do Krynicy. Czemuż by nie? Choć czasem to trudne, warto być ze sobą w stałym kontakcie. Fajne, ale trochę mi się ta ilustracja nie podoba. Więc ona na razie będzie taka nie wiadomo. Delikatność nie wyklucza siły. Może być, bo jest takie leśne, a mamy w domu las. Ty najlepiej wiesz, kiedy jest właściwy czas. Może być. A gdyby tak nie robić dziś nic spektakularnego, tylko sobie pobyć, to zdecydowanie. Traktuj siebie jak najlepszą przyjaciółkę. A gdyby tak wyolbrzymić małe szczęścia, to jest najlepszy tekst, ale też mi się ilustracja średnio podoba. W ciszy usłyszysz szelest trawy, świerszcza, a czasem nawet siebie. To koniecznie. Czas na herbatę jest równie ważny jak praca. Koniecznie. Można być dużym i dorosłym i nadal potrzebować wsparcia też. Zadbaj o siebie, gdy nachodzi wiatr zmian. I to chyba nie, ze względu na to, że no to jest dom letniskowy i nie chcemy wtedy myśleć o zimie. <laughs> To są ilustracje ani A3, ani A4. Na A3 są za małe, a na A4 są za duże. No i teraz właśnie ciekawe, no trochę trzeba będzie obciąć, ale mam nadzieję, że ilustracje nie stracą na jakości. Właśnie skończyłam oprawiać wszystkie ilustracje, poza tą jedną, która zostanie w domu, ją sobie oprawię jakoś ładnie. Ale słuchajcie, hit jest taki, że w ogóle nie liczyłam, ile tych ramek biorę z domu. Po prostu mam w dwóch szufladach ramki i wzięłam wszystkie w rozmiarze A4, bo w A3 nie miałam ani jednej. I tak naprawdę została mi tylko jedna taka mała i ta.
Która nie pasowała do żadnej ilustracji, ona ogólnie tak nie pasuje do niczego nigdy. Więc hit. No i wiadomo, to są złote ramy, czarne ramy, jakieś jasno-brązowe, ciemnobrązowe, różne. I na pewno ładniej by było, gdyby było paspartu, gdyby te ramki były w idealnych odcieniach co do ilustracji, ale cieszę się na maksa, że właśnie wykorzystałam to, co miałam, no bo rzeczywiście w tych roślinnych leżały różne, jak się do czegoś przydawały, potem się nie przydawały, no to tam je chomikowałam, bo wiedziałam, że kiedyś przyjdzie na nie pora. No i właśnie przyszła teraz, więc bardzo się cieszę, że właśnie mogłam je wykorzystać. Teraz będę miała miejsce w roślinnych, będę miała wykorzystane rzeczy i dodatkowo w Krynicy mamy 6 pokoi, mamy 3 piętra, więc jest spora klatka, na pewno 12 ilustracji, a właściwie 11 znajdzie tam swoje miejsce. No i za rok oczywiście te z tego nowego kalendarza też prawdopodobnie gdzieś zawisną, choć już nie mam ramek, więc zobaczymy, jak będzie. No ale jestem naprawdę bardzo szczęśliwa. Oczekiwania i rzeczywistość się tutaj pokryły, gdyż miałam nadzieję, że spędzę miło czas i tak właśnie spędziłam. Teraz tylko muszę je przechować gdzieś, bo dopiero w lutym będziemy jechać do Krynicy, więc dopiero wtedy je ze sobą zabiorę. I tak te kolorki się prezentują. Więc jest złoty, jest czarny, jest biały, jest jakiś taki dziwny, jest drewniany. I tym razem bardzo mi zależało na tym, żeby było to pleksi, no bo w Krynicy to jest w lesie, więc mamy tam wilgoć, więc nie chciałam, żeby nic z tymi ilustracjami się stało. Także mimo, że te wszystkie ramki były wykorzystywane wielokrotnie, to ja w domu jednak nie używam tej pleksi, tak więc czułam się, jakby to były nowe ramki, bo nawet z niektórych odrywałam ten plastik, żeby te pleksi było jak nowe, nieporysowane. A znalazło się też kilka naszych plakatów z roślinnych przestrzeni, więc na pewno będą wystawione jeszcze w styczniu w outlecie, no bo były już wykorzystywane, więc będą na pewno w niższych cenach. Tak naprawdę to ten film by się nie pojawił, gdyż ja się naprawdę źle czuję, ale też jestem bardzo szczęśliwa, że mimo wszystko tak wiedziałam, że 1 stycznia chcę nagrać i nagrywam. I tak to bym przeleżała cały dzień w łóżku, a tak coś tam sobie robię i jest to ekscytujące, ale właśnie motywatorem do nagrania dzisiejszego odcinka jest to, że w kalendarzu do Piletero od Agaty była jeszcze karteczka na pierwszy dzień stycznia, więc pomyślałam sobie, że otworzymy ją sobie wspólnie. Jestem niesamowicie ciekawa, co tutaj się znajdzie. Cokolwiek się wydarzy, ze wszystkim sobie poradzisz. No nie wiem. <laughs> W sensie na pewno się przetrwa, jeżeli się przetrwa. <laughs> Ale ogólnie czy sobie ze wszystkim poradzisz? Co na ciebie spłynie?
Taki bym powiedziała frazes. No liczyłam na coś ciekawszego, ale przynajmniej ta kartka, ta koperta, tak jak mówiłam, zmotywowała mnie do tego filmu, więc i tak jestem jej wdzięczna. Ostatnio przestawiliśmy się na nocny tryb życia i jest to straszne, ale w święta właśnie tak postanowiliśmy, że i tak nie ma planów, będziemy sobie u naszej rodziny po prostu do białego rana. No i tak, to chyba jest to, że właśnie jesteśmy już na tyle dojrzali, że ciężko <laughs> jest wrócić na ten dobry tryb spania od 22 do tam 7, 8, 9 i wstajemy normalnie o 13, 12, tak zazwyczaj 12, 11, 12, chodzimy spać o 5, także gratuluję nam po prostu tego. I ostatnio miałam coś takiego, że no nie, no nie może tak to wyglądać, idę spać i położyłam się o 22 i do 4 cierpiałam w łóżku, więc teraz po prostu chodzimy spać późno, tak więc teraz jest 19, a ja jeszcze robię nam kawkę, gdyż ostatnio dorwałam w końcu filtry do kawki przelewowej, więc robię sobie kofeinową, a Piotrowi bez kofeiny. Powiem Wam, że zawsze mnie dziwi, jak ktoś mówi, że nienawidzi dojadać po świętach. Ja uwielbiam. I właśnie jak zanieśliśmy mojej mamie kalendarz, no to dała mi tutaj kawałeczek jeszcze swojej takiej, nie wiem jak to się nazywa, babka makowa? Jakiś taki dziwny makowiec, który jest po prostu moim wspomnieniem wszystkich naszych sylwestrów. Ja zawsze miałam sylwestry najlepsze z mamą, z tatą, z ciocią i z wujkiem. Wujek miał akordeon, ja robiłam zawsze zaproszenia na moich karteczkach. No i właśnie było ciasto, które jest w e-booku świątecznym mojej cioci z orzechami, przepyszny taki murzynek. No a moja mama właśnie robiła to ciasto i ono jest doskonałe, więc dzisiaj do kawki wleci jak złoto. W ogóle moja mama jest najlepsza w wypieki, serio, więc dla Piotra dodaję takie małe już kawałeczki sernika królewskiego. On jest taki wspaniały. Przyszła mi, słuchajcie, dzisiaj paczka, już sobie tam wstawiłam, bo zamówiłam na nowo moją kurację, którą polecałam Wam kilka lat temu w prezentowniku. No i powiem Wam, ona po prostu niesamowite rzeczy zrobiła z moimi włosami, a ja teraz straciłam przez stres po prostu 1/3, jeżeli nie 2/3 moich włosów. I właśnie mówię ostatnio, no nie, muszę to zamówić, zamówiłam i dzisiaj już będę używać serum, a jutro użyję cały peeling, szampon i odżywkę. Dodatkowo przyszedł czas na zmianę szczotki do włosów.
I zastanawiam się, jaką kupić, bo ostatnio czytałam o tym, że jak się włosy czesze na mokro, to jest zupełnie inna szczotka. No i właśnie słyszałam, że Olivia Garden, podobno szczotki są dobre. Jestem ciekawa, jaką macie opinię, bo ten film publikuję jutro, więc jeszcze dzisiaj nie zamówię, jeszcze poczekam, co powiecie. I wtedy sobie zamówię właśnie jakąś szczotkę, bo ta moja to już jest tragedia. I właśnie też miałam taki okropny szampon teraz. Będę Wam o tym mówić w haulesie stycznia, no bo właśnie dzisiaj się z nim pożegnałam, będę go używać jako żel pod prysznic, bo to jest po prostu absolutna tragedia. No, więc mam nadzieję, że moje włosy wrócą do normy. Także zostawiajcie w komentarzach koniecznie polecajki właśnie jakichś fajnych szczotek, może, nie wiem, jakieś Hebe podobno też są dobre, także jestem bardzo, bardzo ciekawa. Na pewno skorzystam z polecenia. Natomiast ja już dzisiaj się z Wami żegnam. Zobaczcie, marshmallow. Marshmallow, jakby co, na hasło Vlogmas nadal jest promka. Tutaj mamy po prostu fantastyczny dyfuzor i świeczuszkę. I słuchajcie, też ważna akcja, akurat mi się przypomniało. Piotr w styczniu zmienia ceny. Więc nie dość, że macie teraz minus 10%, to jeszcze na te wcześniejsze ceny. Bo teraz te dyfuzory kosztują 39 zł, a z tego co wiem, teraz będą 45 albo 49, więc spora różnica, także korzystajcie, marshmallow, po prostu doskonały zapach. No i ja się z Wami dzisiaj już żegnam. Dzisiaj taki ciężki dzień, no bo jestem chora, ale bardzo się cieszę, że tak się zmotywowałam, żeby coś ponagrywać. Czuję też taki luz teraz. Wracamy do tych takich swobodnych, jesiennych vlogów. W ogóle zastanawiam się nad nazwą, bo domowe jesienne vlogi brzmiały dobrze, a teraz domowe zimowe vlogi nie opisują tego, co to przedstawia, bo to nie jest zima. Nie robimy tutaj zimowych rzeczy. Jesienią robiliśmy jesienne, a teraz właśnie jestem taki, nazwałabym tę serię Przetrwać szarość. <laughs> Ale może wymyślimy coś bardziej optymistycznego, więc mam nadzieję, że też dacie jakieś nazwy. Potem po kilku takich filmach spytam też na Instagramie o nazwę, bo zawsze moje obserwatorki wymyślają najlepsze nazwy. Więc ja dzisiaj Was ściskam serdecznie, życzcie mi zdrowia. Zobaczymy się już niedługo. Pa, pa! A że już nie będę przed kamerą, to mogę sobie użyć tego serum. Ono jest po prostu doskonałe. Można go używać codziennie i to jest jedyne serum, które rzeczywiście nic nie robi złego z włosami. Można go używać i no, nazwane jest to serum, ale jest to taka mgiełka, wcierka. Ale jakie zimne, bo dopiero przyniosłam to z samochodu. Boże, oby zadziałało tak dobrze jak te kilka lat temu. Okej. O, pięknie pachnie. Pięknie.